Rozdział czwarty. Powrót do cywilizacji. Zmierzam do celu, do nagrody w górze, do której zostałem powołany przez Boga w Chrystusie Jezusie. List do Filipian, trzeci rozdział, czternasty werset. Gdy byłem jeszcze w Szelmera, stało się dla mnie jasne, że niezależnie od tego, czy mi się to podoba, czy nie, nie mam innego wyboru, jak przeprowadzić Mary, Ivy, dzieci i Raquel przez ponad sto trzydzieści kilometrów szlaku w dżungli. Rozmawiałem na ten temat z Keithem, który zaoferował swoją pomoc. Minął miesiąc, od kiedy rozstałem się z Mary i Ivy w Sukui. Ponieważ nie miały już mąki do pieczenia chleba, cały czas jadły kukurydzę, prosto z kolby, utartą lub prażoną. Zaplanowaliśmy drogę ze stacji w Sukua do Makumy. Nasz pobyt w tym miejscu zbliżał się do końca. Z Makumy chcieliśmy dotrzeć do Guayaquil, gdzie Mary miała urodzić dziecko. Esther zostawała z misjonarką, która zajmowała nasze miejsce aż do powrotu Fików z urlopu. Mimo wszystkich trudnych wydarzeń, z żalem przyjmowaliśmy koniec naszego roku pracy w Sokui. Doświadczenia uzyskane w tym miejscu zaczęły budować w nas miłość do dżungli i jej mieszkańców. Spakowaliśmy nasze domowe sprzęty w paczki po dwadzieścia pięć kilogramów i zorganizowaliśmy indyjskich tragarzy do zaniesienia ich do stacji w Makumie. Wiedzieliśmy, że czekająca nas droga nie będzie łatwa, ale pozostawało nam, nie pozostawało nam nic innego, jak wyruszyć. Wczesnym rankiem dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku nasza karawana ruszyła w drogę. Niektórzy konno, inni pieszo. Mieliśmy przed sobą pierwszy etap prowadzący do Macas. Ja trzymałem przed sobą w siodle małą Lindę. Jose Andrade, który jechał z nami do Macas, trzymał Bobiego Harta. Mary, Ivy i Raquel nie miały doświadczenia w jeździe konnej, choć ich pierwsze próby wypadły przerażająco, teraz jakoś utrzymywały się w siodłach. Przez większą część drogi jechaliśmy po błocie. Konie zapadały się i wyrywały z niego. Ich nogi często zanurzały się głęboko, wydając głośne dźwięki pluskania i chlupania. Około południa dotarliśmy do miejsca tak błotnistego, że musieliśmy trzymać nogi prosto przed sobą, by nie wlokły się po błocie. W pewnym momencie błoto sięgało koniom aż po brzuchy. W końcu Mary zsiadła z konia i szła z boku szlaku. Łatwiej było jej iść w ten sposób, niż utrzymywać równowagę w kołyszącym się i podskakującym niewygodnym siodle.
W Macas zostaliśmy gościnnie przyjęci w bazie wojskowej przez majora, który już wcześniej pomagał nam wiele razy podczas naszej pracy w Sukui. Tym razem otworzył nawet puszkę karczochów, rzadkiego delikatesu w tej części świata, żeby uświetnić typowy posiłek z ryżu i mięsa. Tej nocy za łóżka mieliśmy gołe deski, ale owinięci kocami zasnęliśmy mocnym snem. Następnego dnia zostawiliśmy konie i szliśmy dalej pieszo. Dzieci umieściliśmy w drewnianych krzesełkach zrobionych ze skrzynek do pakowania towarów. Przywiązaliśmy je do nich i przymocowaliśmy do pleców indiańskich tragarzy. Żeby zrównoważyć niesione ciężary, schodząc po stromym zboczu w dolinę rzeki Upano, Szuarowie zginali się niemal w pół. Jedynym sposobem przeprawienia się przez szeroką, płynącą szybkim nurtem rzekę było skorzystanie z łodzi. Przewoźnika, który miał być w tym miejscu razem z łodziami, nigdzie jednak nie było widać. Usiedliśmy na brzegu i czekaliśmy. Mary uwolniła dzieci z krzesełek i pozwoliła im pobiegać po kamienistym brzegu. Nagle rozpętała się gwałtowna ulewa. Zbiegliśmy się w jednym miejscu i próbowaliśmy schronić przed przeciekającym dachem zrobionym na prędce z płaszczy deszczowych narzuconych na krzaki. Wtedy właśnie Mary przypomniała sobie, że tego dnia są urodziny Ivy. Wszyscy zaśpiewaliśmy dla niej, co rozbawiło tak dzieci, jak i dorosłych. Wyobraź sobie urodzinowe przyjęcie w takich okolicznościach. W końcu zjawił się przewoźnik. Pierwsi popłynęli Indianie z pakami i koszami, a potem żony i dzieci. Wszyscy starali się ukucnąć jak najbliżej dna, by nie zakłócać równowagi chybotliwej, wydrążonej z pnia łodzi łódki. Z sercem podchodzącym do gardła patrzyłem, jak łodzie z drogocennym ładunkiem spływają ku rwącemu prądowi na środku rzeki. Wydawało mi się, że minęła cała wieczność, zanim zobaczyłem ich machających do nas rękami z drugiego brzegu. Po nich przeprawiła się na drugi brzeg reszta naszej grupy. Ruszyliśmy szybko w dalszą drogę, starając się nadrobić stracony czas. Tej nocy spaliśmy w domu Szuara, który mieszkał przy drodze. Następnego ranka, gdy zeszliśmy z drogi na ścieżkę w dżungli, czuliśmy się tak, jakbyśmy z jasnej ulicy zeszli do mrocznych podziemi katedry. Indianie szli przed nami w milczeniu. Nawet owady i ptaki ucichły w tym niesamowitym lesie. Wkrótce przekonaliśmy się, że istnieje druga strona dżungli oprócz jej piękna. Stopy i nogi naszych żon nie były przyzwyczajone do tak złych warunków, jakie napotkaliśmy tutaj.
Szlak przypominał wędrówkę pielgrzyma, wspinanie się po powalonych drzewach, ślizganie się w błocie, chwytanie się gałęzi, by nie upaść, drapanie przez kolce, wyplątywanie się z lian, wspinanie się po stromych zboczach i przedzieranie przez mokradła. Mary stwierdziła, że armia U S A prawdopodobnie nie mogłaby wymyślić lepszego toru przeszkód dla zahartowania swoich rekrutów. Błoto, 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 zawsze głębokie co najmniej do kostek, a czasami aż po kolana. Przyczepiało się do spodni i butów, obciążając je niczym ołowiem. Gdy wyruszaliśmy z Sukui, Mary nałożyła moje spodnie od kombinezonu, które sprawdzały się bardzo dobrze podczas jazdy konnej. Na szlaku w dżungli było z nimi jednak więcej kłopotu niż pożytku. Ze względu na swoją długość gromadziły mnóstwo błota. Schylanie się dla podwinięcia nogawek było bardzo trudne dla kobiety w szóstym miesiącu ciąży. Musiałem zatrzymywać się co jakiś czas i podwijać je dla niej. Ponieważ ciągle się rozwijały, w końcu obciąłem je tuż pod kolanami. Później, gdy Mary przemokła aż do bioder, skrócone spodnie utrudniały jej wspinaczkę. Poprosiła o następne cięcie, musiałem więc skrócić je jeszcze bardziej. Następnego dnia całkowicie zrezygnowała ze spodni i szła już dużo wygodniej, mając na sobie różową, ciążową sukienkę. Dni były długie i ciężkie dla Mary, Ivy i Raquel, ale noce były jeszcze dłuższe. Przedzierając się szlakiem przez dżunglę, marzyły o nadejściu nocy, w której będą mogły odpocząć. Potem, kiedy już ułożyły się na posłaniu z liści na twardej ziemi, ich zmęczone mięśnie drżały, kości bolały, a one nie mogły się doczekać świtu, żeby rozpocząć kolejny dzień marszu. Gdy rozbijaliśmy obóz na noc, były już zazwyczaj tak zmęczone, że musiały wytężać wszystkie siły, by coś zjeść i przygotować siebie i dzieci do snu. Keith i ja najczęściej przygotowywaliśmy posiłki, zmywaliśmy, pakowaliśmy i przepakowywaliśmy posłania, ubrania i jedzenie, budowaliśmy szałasy z liści i rozpalaliśmy ogniska. Nasze stopy były przez cały dzień mokre. Mieliśmy po dwie zmiany ubrania, jedną na dzień i drugą na noc. Po znalezieniu miejsca na rozbicie obozu szliśmy do najbliższego strumienia i zmywaliśmy błoto z butów, skarpet i spodni. Zawsze cudownie było przebrać się w suche rzeczy na noc. Rankiem natomiast trzeba było zaciskać zęby i pomagać sobie żartami, by ponownie nałożyć mokre rzeczy. Najbardziej żal mi było dzieci, podskakujących w swoich krzesełkach, czasami śpiących, czasami rozbudzonych i płaczących, z głowami kołyszącymi się nad barkami Indian. Choć tragarze byli ciężko obładowani, szli szybciej niż kobiety, dlatego Keith zazwyczaj szedł razem z nimi, a pozostali z nas podążali z tyłu.
Zawsze doganialiśmy ich około południa. Często Keith zdążył już wtedy nakarmić dzieci mlekiem w proszku rozpuszczonym w ciepłej, przygotowanej wodzie, którą niósł w termosie. Mieliśmy kilka groźnych momentów, z których jeden szczególnie utkwił mi w pamięci. Jak zwykle zatrzymaliśmy się na południowy posiłek, tym razem na polance na szczycie pagórka. Keith wytupał w porastających wzgórzach, wzgórze chwastach miejsce, w którym mogły się trochę poruszać dzieci odwiązane od krzesełek. Po skończonym posiłku wszyscy ruszyli już w dalszą drogę, a ja pakowałem jeszcze swój plecak. Schyliłem się, by podnieść puszkę z ciastkami i nagle zamarłem w bezruchu. Poczułem, jak włosy jeżą mi się na głowie. Tuż obok miejsca, w którym przed chwilą bawiły się dzieci, zobaczyłem jaskrawo ubarwionego, śmiertelnie groźnego węża koralowego. Mogłem jedynie uznać, że Bóg powstrzymał go od ataku. To tylko jeden z przykładów tego, jak nasz Pan opiekował się nami i ustrzegł nas nie tylko przed febrą i biegunką, ale także od jakiegokolwiek innego poważnego wypadku. Po jakimś czasie Mary, Ivy i Raquel złapały drugi oddech. Pomagało im liczenie strumieni, przez które przechodziliśmy i tego, ile razy potykały się lub poślizgiwały. Nadszedł wreszcie ostatni dzień. Keith i Indianie uznali, że jeżeli się pośpieszą, zdążą dojść do stacji w Makumie przed nocą. Dlatego szybko wysunęli się daleko do przodu. Najgorsze zbocze było jednak jeszcze przed nami. Z powodu słabego serca Ivy musieliśmy wspinać się na nie bardzo powoli. Na grzbiecie czekał nas zapierający dech w piersiach widok doliny. Zejście było jednak tak strome, że u kobiet często następowały bolesne kurcze mięśni, dlatego co jakiś czas musieliśmy zatrzymywać się i je masować. Gdy znaleźliśmy się na dnie doliny, słońce zniżało się już ku górom, Kutuku za naszymi plecami. Musieliśmy się bardzo śpieszyć, jeżeli chcieliśmy dotrzeć do Makumy przed nocą. Teren był płaski, więc prawie biegliśmy. Robiło się już tak ciemno, że ledwo widzieliśmy szlak. Wiedziałem, że jesteśmy dość blisko stacji i nalegałem na kobiety, by szły, dal- by szły szybciej. Wysiłek okazał się jednak dla nich zbyt wielki. Ivy opadła na powalony pień drzewa i rozpłakała się. Nie mam już siły, żeby zrobić choć jeden krok. Nieważne, jak blisko jesteśmy, będę musiała zostać tutaj na noc. Nasze koce i suche ubrania mieli idący przed nami Indianie. Nie mogliśmy spać w dżungli. Jakoś dzięki pomocy Boga Ivy wstała i potykając się szła krok za krokiem do przodu. Zapadła ciemność. Wyjąłem z plecaka latarkę, ale baterie były już niemal wyczerpane. Jeden z idących z nami Indian zapalił żywiczną gałąź, którą znalazł w swoim koszu i oświetlił migotliwym światłem drogę.
Gdy zeszliśmy ze szlaku przed stacją, znaleźliśmy się w plątaninie powalonych pni i krzaków zalegających obok pasa startowego. Indianie i ja zaczęliśmy wołać tu z nadzieją, że ktoś w stacji nas usłyszy. Odpowiadały nam jedynie odgłosy dżungli. Wołaliśmy dalej, aż wreszcie usłyszeliśmy odpowiedź tu. Kilka chwil później benz- blask benzynowej latarni zapewnił nas, że nadchodzi Keith, by pokazać nam drogę. Jaki to był wspaniały moment. Zobaczyliśmy wyraźnie koniec pasa startowego, jedynie kilka metrów przed nami. Idąc po jego szerokiej, porośniętej trawą nawierzchni, odczuwaliśmy czystą rozkosz, że mamy już za sobą całe to błoto i wszystkie powalone pnie drzew. W domu czekała na nas gorąca woda do kąpieli i gorąca zupa na kolację. Doris Austin nakarmiła już Bobiego i Lindę i położyła ich spać w czystej pościeli. Zamieniwszy kilka zdań z Keithem i Doris, my też ułożyliśmy się do snu. Wielką ulgą była świadomość, że będziemy mogli odpocząć tutaj przez tydzień i że najgorszą część drogi mamy już za sobą. W porównaniu z przedzieraniem się przez dżunglę w poprzednich dniach, pozostały dzień drogi do obozu Shell Company w Ayui wydawał się bardzo łatwy. Z obozu samolot zabrał nas do Shelmera, skąd autobusem i pociągiem dotarliśmy do Guayaquil. Ivy i Bobby nareszcie mogli zobaczyć Boba. Raquel wróciła do swojej rodziny, a Mary i ja włączyliśmy się w miejscową pracę misyjną, oczekując narodzin naszego drugiego dziecka.